Nie byli oni.
Kompanią honorową dowodzi starszy chorąży Michał Steczko. Poczet sztandarowy w składzie: starszy kapral Daniel Mitrosz. Sztandarowy starszy kapral Adam Sokołowski. Witamy Państwa serdecznie na rynku w Zabierzowie, gdzie wkrótce będą Państwo świadkami złożenia uroczystej przysięgi wojskowej przez żołnierzy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Dzisiejszą uroczystość poprowadzi szef sztabu 5. Pułku Dowodzenia, pan podpułkownik Jacek Soń. Rozpoczął ją, wydając komendę do wprowadzenia kompanii honorowej wraz z pocztem sztandarowym i flagowym. Następnie dowódca uroczystości złoży meldunek dowódcy 5. Pułku Dowodzenia, panu pułkownikowi Mariuszowi Toporkowi, który dokona przeglądu wojska i przywita się ze sztandarem i pododdziałami.
Ten tam, co idzie koło żołnierzy, to jest pan z toporem. Ten, co tam idzie blisko żołnierzy. Toporek ten. Dowódca jednostki.
Ten pierwszy?
Tak. Ten, co koło niego idzie, jest zastępca. Chwilę będzie czołem żołnierzy.
Czołem żołnierzom!
Czołem, panie pułkowniku!
Teraz nastąpi podniesienie flagi państwowej. Lata. Flagowy, starszy szeregowy specjalista Krzysztof Sadurek. Asystujący, starszy szeregowy specjalista Krzysztof Olszewski. W trakcie podnoszenia flagi odśpiewany zostanie hymn Rzeczypospolitej Polskiej. Prosimy w tym szczególnym momencie o powstanie, zachowanie powagi, a mężczyzn o zdjęcie nakryć głowy.
Teraz będzie film.
Z okazji złożenia uroczystej przysięgi wojskowej żołnierzy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej flagę państwową podnieść.
Toporka.
Szanowni Państwo, witam serdecznie żołnierzy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej 5. Pułku Dowodzenia, którzy za kilka chwil złożą uroczystą przysięgę wojskową. Witam szanownych gości po raz kolejny, a przede wszystkim panią Dorotę Kęsek, wójt gminy Zabierzów. Dzięki uprzejmości i gościnności, której po raz kolejny organizacji przysięgi wojskowej na zabierzowskim rynku. Witam pana generała brygady Jarosława Mokrzyckiego, reprezentującego generała broni doktora Adama Jobsta, dowódcę II Korpusu Polskiego, dowódcę komponentu lądowego. Bardzo miło, że pan przybył, panie generale. Witam pana podpułkownika Marka Marcinka, reprezentującego pułkownika Ireneusza Olendera. Dzień dobry panu. Witam pana młodszego brygadiera Pawła Majdę, reprezentującego małopolskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, brygadiera Przemysława Przęczka. Dzień dobry. Witam majora Jakuba Hajnderka, zastępcę dowódcy II Batalionu Dowodzenia, który to batalion był odpowiedzialny za organizację i przeprowadzenie szkolenia podstawowego żołnierzy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Witam pana kapitana Krzysztofa Górkę, reprezentującego szefa WCR w Krakowie. Witam księdza kapitana Łukasza Szumskiego. Dzień dobry panu. Kapelana rzymskokatolickiego. Witam pana nadkomisarza Mariusza Świdę, wcześniej i ciepłą orkiestrę wojskową w Krakowie pod dowództwem kapelmistrza młodszego chorążego Pawła Swata. Bardzo miło, że są Państwo z nami. Mam nadzieję, że nie pominę nikogo z zgromadzonych gości i w imieniu swoim i przede wszystkim dzisiejszych bohaterów, żołnierzy DZSW. Witam Państwa na uroczystej przysiędze. Witam pozostałych gości niewymienionych z nazwiska i imienia według precedencji sprawowanej funkcji oraz Was żołnierzy i w sposób szczególny Wasze rodziny, Waszych bliskich, Waszych znajomych. Dzień dobry Państwu. Szanowni goście, Panie Generale, Panie i Panowie oficerowie, podoficerowie, żołnierze, rodziny i bliscy naszych elewów. Dziś stoimy tu razem na płycie rynku w Zabierzowie, by uczcić jedno z najważniejszych wydarzeń w życiu żołnierza, jakim jest złożenie uroczystej przysięgi wojskowej. Dziś stajecie się częścią wspólnoty, która od pokoleń strzeże niepodległości i bezpieczeństwa Rzeczypospolitej. Jako dowódca pułku pragnę wyrazić ogromną dumę i uznanie dla waszego wysiłku, zaangażowania, determinacji, odwagi oraz świadomości obywatelskiej, jaką wykazaliście, przystępując dobrowolnie do szkolenia podstawowego. W pełni dowiedliście, że zasługujecie na to, by nosić mundur żołnierza Wojska Polskiego. Życzę Wam, by wartości żołnierskie, honor, odwaga, lojalność, dyscyplina, poszanowanie symboli i wartości narodowych oraz rodzin towarzyszyły Wam każdego dnia. Słowa uznania kieruję do Waszych rodzin i bliskich. Drodzy rodzice, Żony, mężowie i przyjaciele naszych żołnierzy. Dzisiejszy dzień to nie tylko uroczystość składających przysięgę. To również wasze święto. Bo to właśnie wy, wychowani i codziennym wsparciem, przygotowaliście ich do pełnienia tej służby. To dzięki wam stali się odważni, odpowiedzialni i gotowi nieść na swoich barkach tak wielkie zobowiązanie, jakim jest służba ojczyźnie. Dziękuję wam za każdy gest wsparcia, za cierpliwość i zrozumienie. Za to,
Oddziały Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej. Chodź! 4 kroki na wprost, na wprost, chodź! Żołnierze wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do sztandaru marsz! Do przysięgi!
Żołnierze, powtarzajcie za mną. Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej.
Bronić jej niepodległości i granic.
Bronić jej niepodległości i granic.
Stać na straży Konstytucji.
Stać na straży Konstytucji.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Sztandaru wojskowego bronić.
Sztandaru wojskowego bronić.
Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie.
Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie.
Krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Przysięgi. Żołnierze wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do szyku! Marsz! Oddziały Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej. Tył! Krok! 5 kroków na wprost. Marsz!
Gdy wyróżnieni żołnierze wystąpią z szyku, prosimy ich bliskich o ustawienie się po lewej stronie obok wyróżnionych żołnierzy.
Bardzo serdecznie zapraszam bliskich żołnierzy. Wiem, że są wśród nich narzeczeni, mężowie, ojcowie i matki.
A nie ma. Nie ma tam.
Proszę dowódcę 5. Pułku Dowodzenia pana pułkownika Mariusza Toporka o wręczenie wyróżnień.
Dla wyróżnionych oraz ich bliskich.
Prosimy rodziny wyróżnionych żołnierzy o powrót na swoje miejsca. Za chwilę zostanie odegrana i odśpiewana pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Baczność! Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.